Towarzyszy starościna dożynek, pani Agnieszka Kulasza, magister chemii U M C S w Lublinie, i rodzicami na dziesięciohektarowym gospodarstwie. Podstawę gospodarstwa stanowi produkcja roślinna, pszenica. Następnie podchodzą delegacje z poszczególnych sołectw gminy. Wieś Kawęczyn reprezentują państwo pani Jadwiga i Andrzej Sudak. Oboje prowadzą gospodarstwo rolne o powierzchni dziesięciu hektarów.
Dzisiaj mają swoje święto, którzy dzisiaj mają swoje dożynki. I te dożynki powinniśmy świętować wszyscy, bo wszyscy jesteśmy zjadaczami chleba i nikt.
Pracę rolnika. I chcemy dziękować Bogu za to, że nam pobłogosławił, że możemy w radości tutaj dzisiaj świętować. Poświęcę teraz wieńce dożynek.
Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja.
Na Pana ręce, Panie Burmistrzu. Ufamy, iż będzie on dzielony sprawiedliwie i trafi na stoły wszystkich potrzebujących. Tak nam dopomóż Bóg.
Dziękuję serdecznie za ten chleb i za trud włożony.
W locie pochwycę nić srebrnego lata, utrwalę barwy z widokiem na rolę.
Twych łask strumienie serca Ci składam.
W przyszłą niedzielę po mszy świętej wieczorowej spotkanie oazy. Zapraszamy szczególnie uczniów klas piątych, szóstych i pierwszej, pierwszych gimnazjum. Mamy do nabycia niedzielę. Zachęcamy do czytania prasy katolickiej i kalendarzy rolników. Ofiary, które wpłynęły na konserwację ołtarza Matki.
Przez Otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś osłania tarczą swej opieki. Podnieseś które przygnębić ją miały przed Twe ołtarz.
Z tej mównicy. Z tej mównicy. Dziękuję serdecznie za zaproszenie. Życzę wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.
Dziękujemy bardzo. Drodzy Państwo, z okazji Święta Plonów na
Dożynki, więc się śpieszyć trzeba, by na naszych stołach nie zabrakło chleba.
Sprzątnęliśmy szczęśliwie ostatnie zagony i już są w stodole tegoroczne plony.
Więc przodków zwyczaje. Koleżanko, kolego, popatrz czasem na niebo, czasem zdarzyć się może. Cóż to zjawisko w kolorze. Tęcza, tęcza, cza, cza, cza. Czarodziejska książka ta. Mierzy niebo ziemią, o, jaki kolorowy
Wpadają do wody, powiadają ludzie, że nie mam urody. Czerwone jagody wpadają do wody, powiadają ludzie.